Śmiało mogę powiedzieć, że gry z piątej generacji są jednymi z moich ulubionych w całej historii Pokemonów. Były tam zawarte wszystkie ważne dla mnie elementy jak muzyka, grafika czy super historia. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, czy jest w ogóle sens tworzenia kiedyś remake'ów, czy może nawet trzeciej części tych gier. Zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym podziękować wspierającym i przypomnieć, że jeżeli film wam się spodoba, to zachęcam do jego polajkowania i zasubskrybowania kanału. A teraz, bez przedłużania, lecimy. Pokemon Black and White oraz ich sequele to przykład, jak zrobić dobrze napisaną fabułę w Pokemonach. Mieliśmy tam wiele kontynuowanych wątków, pokaz znanych nam już wcześniej postaci nie tylko w formie starzenia się jak w przypadku Bianki czy Cherena, ale też powrócili chyba wszyscy najsilniejsi trenerzy, których mieliśmy okazję spotkać w starszych grach. Przez to mogłoby się wydawać, że nie ma już sensu powracać do regionu Unova, bo w sumie wszystko zostało już pokazane i zamknięte. No i w sumie to prawda, dlatego ja już wam dziękuję za oglądanie, do następnego, nara! Żartuję. Chociaż to, że nie ma sensu tworzyć wersji typu Black and White trzy ma sens, bo tak naprawdę po co? Żeby znowu widzieć te same postacie, tylko że jeszcze starsze niż wcześniej? Jakoś mi się to nie widzi. Zepsułoby to urok dwóch poprzednich części, bo wątków do kontynuowania już raczej nie ma, a wymyślanie nowych zakończyłoby się pewnie efektem odgrzewanego kotleta. Ale nie ukrywam, że jeżeli twórcy jednak zdecydowaliby się na stworzenie trzeciej części tych gier, to bym był najbardziej nahypowany w swoim dotychczasowym growym życiu, no bo jednak mimo wszystko fajnie jest wracać do znanych wcześniej nam lokacji w odnowionych wersjach, tylko żeby to nie był jedyny fajny aspekt tych gier, to musieliby wymyślić coś równie dobrego co te dwanaście lat temu. Także mamy już ustalone, że powrót do regionu Unova w postaci trzeciej części Black and White raczej nie miałby sensu. Przejdźmy teraz do drugiej opcji, jaką jest Legends Kyurem, która od razu wam powiem, że według mnie jest bardziej prawdopodobna. Ale no właśnie, za rok wyjdzie nam Legends Z A, które tak jakby blokuje nam wyjście kolejnej takowej gry na dwa trzy lata, przez co następna poruszona przeze mnie opcja dostaje dodatkowe procenty prawdopodobieństwa, ale to zaraz. Legends Kyurem, Genesect czy Victini miałoby akurat bardzo dużo sensu, bo moglibyśmy zobaczyć Unowę przed jej tak ogromną modernizacją. Moglibyśmy zobaczyć młodego Ghetsysa lub kogoś z jego poprzedników, a może nawet dostalibyśmy jakieś podobieństwa z filmów kinowych, chociaż jest to praktycznie niemożliwe. Myślę, że powrót do tego regionu w takiej formie ma ogromny potencjał, bo zostawiamy już bardzo dobrze napisaną pierwszą i drugą część i mamy jeszcze miejsce na napisanie równie dobrego backstory, które by już domknęło na zawsze historię Unowy. Przejdźmy teraz do najbardziej prawdopodobnej opcji, jaką jest remake jednej z części. Jednocześnie uważam taką opcję za najbardziej sensowną, pod warunkiem, że studio Game Freak nie odda produkcji komuś innemu, tak jak było w przypadku Brilliant Diamond Shining Pearl. Takowy remake, aby był rzeczywiście dobry, musi być tworzony przez ten sam zespół albo ich dobrze zaznajomionych następców. Pokazanie regionu Unova w nowej oprawie graficznej i odnowionej muzyce to według mnie świetny pomysł, by nowe pokolenie graczy mogło zaznać epickość tych gier. Jestem ciekawy, czy w takim przypadku pokazaliby tą scenę, Bo coś czuję, że mogłyby wtedy powstać małe kontrowersje. Chociaż przyznam, że bardzo bym chciał to zobaczyć w odnowionej wersji. I tutaj właśnie zaczyna się niemały problem, bo w końcu gry z Unowy mają dwie części i jak je upchać w jednym remake'u? No bo gdyby odnowili tylko jedną część, to fani drugiej mieliby żal, że to nie ich faworyt został zaadoptowany ponownie. Ja osobiście jestem dużym fanem jednej i drugiej odsłony, więc czego by nie wydali, to nie miałbym problemu, pod warunkiem, że oczywiście zrobiliby to dobrze. Ale gdyby chcieli zrobić coś naprawdę świetnego, to można byłoby pomyśleć nad wersją typu Black and White Ultimate, w której połączyliby obydwie części w postaci timeskipu po pokonaniu Ena i Getsisa z pierwszej odsłony, by następnie przejść do wydarzeń z dwójki. Na pewno mielibyśmy wtedy najdłuższą grę Pokemon w historii, której przejście fabuły zajęłoby nawet do sześćdziesięciu godzin, co pewnie niektórych by odstraszyło, ale myślę, że dla większości byłaby to super opcja. Ale idąc takim bardziej Game Freakowym tokiem myślenia, mogliby najpierw wydać remake pierwszych części Black and White, a po jakimś roku D L C w postaci zawartości z sequeli. I tutaj muszę powiedzieć, że po raz pierwszy nie miałbym z tym jakiegoś dużego problemu. W tym przypadku bym to nawet zrozumiał. Oczywiście pod warunkiem, żeby niczego nie zepsuli ani nie pominęli. Najgorsze, co mogliby zrobić w takim wypadku, to najpierw wydać remake jedynek, a po jakimś czasie w oddzielnym wydaniu dwójek, bo wtedy efekt sprzedaży i zainteresowania byłby podobny jak przy premierze oryginałów, bo w końcu Black and White dwa są trzecimi najgorzej sprzedanymi grami Pokemon w historii. Ostatnią możliwością powrotu do regionu Unowa i według wielu jedyną potrzebną jest przeniesienie oryginalnych kopii gier na Switcha lub nową konsolę w przyszłości. Muszę przyznać, że gdy tylko jest jakieś Nintendo Direct, to je oglądam, mając nadzieję, że w końcu doczekamy się jakiegoś portu starszej gry Pokemon na Switcha, ale niestety poza GameCube'owymi produkcjami jeszcze się nie doczekaliśmy takiej informacji. Niby Nintendo lubi zdobywać od nas pieniądze, a nie chce im się zrobić takiego prostego triku na ich podwojenie. Taka opcja według mnie powinna być dostępna nawet jeżeli dostaniemy remake'i, Legendsy czy jakąkolwiek wersję z tego regionu. Totalnie bez sensu jest to, że od początku, a przynajmniej kilka lat po premierze, nie mamy wstecznej kompatybilności tak jak było w przypadku poprzednich konsol. Co prawda tam to działało tak, że w co nowszej konsoli można było używać kartridży również ze starszych wersji, przykład to te wejście w D S-ie, które przyjmowało gry z Advance'a, a dzisiejszym odpowiednikiem takich rzeczy jest na przykład Nintendo Online. No i to by było super, bo wtedy gracze, którzy nie mieli okazji zagrać w oryginały, nie byliby zmuszeni do piractwa. No bo umówmy się, nikt normalny nie kupi najpierw starej konsoli za pięćset złotych za używkę, a następnie jeszcze droższej pojedynczej gry, do której jeszcze nie ma pewności, czy mu się spodoba. Moja opinia jest taka, że dopóki nie ma rozwiązania kompatybilności, to piractwo niestety jest wręcz wskazane, bo te ceny są naprawdę chore. A skoro istnieje takie coś jak abonament, no to czemu z tego nie skorzystać? Po to właśnie one istnieją, żeby takie opcje udostępniać. Wiem, że dla fanów całego uniwersum Nintendo ten abonament jest raczej wystarczający, ale dla stricte fanów Pokemonów nie ma co tam za bardzo szukać, bo znajdziemy tam tylko Pokemon Stadium, co akurat jest bardzo wartą nadrobienia produkcją, czy pierwsza część Pokémon Trading Card Game, co w porównaniu jakie inne gry Pokémon były do zaoferowania na Game Boyu jest nieśmiesznym żartem. I jak już zahaczyliśmy ten temat, to powiedzcie mi, dlaczego skoro istnieje port Game Boy Advance'a na Switcha, dalej nie dali nam zagrać w Fire Redy czy Emeraldy? Dlaczego? Tym bardziej, że nawet na trzy D S-ie mieliśmy okazję zagrać w takie Redy czy Yellowy. Te abonamenty to dobry temat na jakiś następny film. Dajcie znać, czy chcielibyście usłyszeć coś takiego. Podsumujmy sobie teraz prawdopodobieństwo wymienionych wyżej opcji w kategorii najbliższego możliwego powrotu do Unowy. Poza ostatnim D L C ze Scarlet Violet oczywiście. Najmniejszą szansę daję dla trzecich części gier. Ma to najmniej sensu i dzisiejsze studio Game Freak nie dałoby rady z takim projektem, bo czasy, w których w gry Pokemon było wkładane wystarczająco dużo wysiłku i kreatywności, już dawno minęły. Dam tej opcji pięć procent prawdopodobieństwa. Następne w kolejności dałbym Legendsy z Unowy, które są, powiedziałbym, że nawet bardzo prawdopodobne w przyszłości, ale w odległości jakichś pięciu siedmiu lat. Mogłaby to być bardzo ciekawa gra, nawet z obecnym Game Freakiem, chociaż po wyjściu Legends Z moja opinia może się zmienić, ale póki co myślmy pozytywnie. Tutaj daję dwadzieścia procent. Drugą najbardziej prawdopodobną grą jest według mnie remake Black and White jeden bądź dwa, czy jakkolwiek oni sobie to wymyślą. Powód jest całkiem prosty, bo ostatni remake, jaki dostaliśmy, był z Sinnoh, czyli regionu poprzedzającego Unowę. Chronologicznie to właśnie na nią nadchodzi teraz pora, a nowa konsola Nintendo powinna pojawić się co najmniej w przeciągu dwóch następnych lat. A jak wiemy, to co konsolę wchodzi jakiś remake Pokemonów, także droga w zupełności jest otwarta. trzydzieści pięć procent. I teraz w teorii najbardziej prawdopodobne, ale wcale nie zdziwię się, jeżeli się pomylę, jest port oryginalnych gier na nową lub jeszcze aktualną konsolę. Tak, dalej chce mi się w to wierzyć, że kiedyś się nawrócą i pomyślą, że hej, to są całkiem łatwe pieniądze, więc czemu tego nie zrobić? Dawajcie chłopaki, chwilę naklikamy i będziemy mieli kasę, dawajcie, dawajcie. Ja nie wiem, jak oni tego jeszcze nie ogarnęli. Przecież wtedy automatycznie wiele osób przestałoby piracić te gry, bo woleliby pograć sobie na swojej konsoli. czterdzieści procent. No mówię, dla mnie w idealnym świecie mamy dobrze zrobione remake'i wraz z możliwością zagrania w oryginały dla ludzi, którzy nie mieli nigdy okazji, a parę lat później dostajemy również świetne Legends Kyurem, które całkowicie domyka rozdział Unowy. Dobra, to by było już dzisiaj na tyle. Serdecznie zapraszam was do dyskusji w komentarzach lub na naszym Discordzie na poruszany dzisiaj temat, bo słyszałem o nim naprawdę różne zdania, więc może macie lepsze pomysły na powrót do tego regionu. Ja już wam dziękuję za oglądanie, jeżeli film wam się spodobał, to zachęcam do jego polubienia i zasubskrybowania kanału. Ja byłem vodeq, do następnego, nara.